Niebieski samczyk dwudziestego roku, dziewięćset osiemdziesiąt numer. Przepięknej budowy, dwa piórka jeszcze ma do spierzenia. Przekorowany, po odrobaczeniu, także gotowy do parowania. On pochodzi z Awatara, który zdobył pierwsze miejsce z pięćdziesiąt minut wyprzedzenia na W G Strzelec, a matka jest Alfons Klas. Super rozpłodowa samica, także gołąbek jak najbardziej. Ja myślałem, że tej gołębi już nie ma, ale jeszcze w wolierze <laughs> przejrzałem. Także, także taki niebieski samczyk. Dwa piórka do spierzenia. Jak najbardziej mówię. Przepiękny. <laughs> Nawet bym sobie zostawił, no ale, ale jest ich troszkę za dużo. Także koledzy, polecam takiego samczyka. Gołąbek o numerze dziewięć dziewięć dwa, prawdopodobnie samczyk to będzie, taki trzeci pas zostaje, no takie, takie ładne dają. To jest wnukiem do super rozpłodowca trzy trzy osiem Ramzesa. Brat od niego leciał na młode, znaczy brat był z osiemnastego, pierwszy konkurs, piąty konkurs, tam będzie w rodowodzie rozpisane. Wybitna rodzina, wielu, wielu czołowych konkursów, pierwszych konkursów z tego trzy trzy osiem, trzy dwa trzy, drugiego brata, także, także mówię, polecam. On jest młodszy, nie wiem, tam trzy piórka rzucił, ale, ale jest gotowy do parowania, mówię. Piękny gołąbek. Rodowód więcej wszystko pokażę. Gołąbek dziesięć sześćdziesiąt cztery, osiemnasty rok, jeszcze z typesem, przelotowany. Normalnie zostawiłem go na rezerwę, ale mam za dużo, rocznym daję szans. On chyba w tym roku nawet zrobił sześć czy siedem, on na tych dłuższych lotach lepiej pokazuje się. To jest tak, ojciec oryginalny Jabkochen, matka to jest córką od Awatara razy taka trzy siódemki. Trzy siódemki znów pochodzi z tej linii trzy trzy osiem, to jest córka do trzy trzy osiem, ona też leciała pierwszy konkurs. Także naprawdę wybitne pochodzenie, on z konkursami przelotowany. Mówię, jeżeli ktoś nabędzie, to on wszystko przeszedł, wszystkie loty. Na dłuższych, mówię, fajnie się spisuje. Po prostu roczniakom dają szans, no szkoda mi, no ale no, wszystkich nie przetrzymiesz. Także mówię, jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. Gołąbek pięć siedem osiem, dziewiętnasty rok, przelotowany na młode, przepięknej budowy, jest mocny gołąb. Z linii właśnie trzy trzy osiem, to jest po matce z tego trzy trzy osiem, wnukiem jest, a ze strony ojca on jest z trzy dwa trzy, wnukiem do trzy dwa trzy, także on jest w linii pociągniętej na dwóch braci, na dwóch super rozpłodowców. Także on z konkursami, tam w rodowodzie będzie więcej wypisany, ale jest bardzo mocny gołąb. Tak wygląda, nakrapiany, pięknej urody. Polecam. dwudziesty rok, dziewięć sześć cztery, nakrapiany, ładny, wnuk do trzy dwa trzy, super rozpłodowca, pochodzi ze syna, tam bezpośrednia Yy, trzy, dwa, trzy. To z takiej linii tam jest i yy, matka od niego tam od Orkana pochodzi. Także naprawdę to są dobre gołębie. Gołąb jest raczej samczykiem, gotowy do parowania, także polecam. Piękne gołąbki, ładnie zbudowany. Zapraszam. sześćdziesiąt cztery jest niebieski z centkami, to jest ostatni lęk, wnukiem do trzy trzy osiem. Matka to z Gąsiora pochodzi, ona została sprzedana, pojechała do Austrii. To jest z ostatniego lęgu, jedno piórko bodajże rzucił, ale to jest samczyk, gotowy do parowania, także on, widać, on tutaj już się pierze, tu jeszcze nie, ale jest ładny. Tam mówię, brat leciał pierwszy, piąty konkurs. I taka sytuacja, koledzy, jeżeli ktoś się zdecyduje licytować, po prostu po zakupie trzeba gołębia odebrać, bo są ludzie tacy, nieraz się potem wymiguje, coś tam wymyślają, coś, nie wiem, bo z ostatniej aukcji zostało dwa gołębie, także niechętnie to widzę, ja mam robotę, zdjęcia porobić, wystawić, wysłać do Polski, a ludzie po prostu licytują, a potem coś wymyśla tam. Po prostu ktoś nie chce, no to nie trzeba licytować, to jest licyta-, licytacja, a nie jakieś tam gierki, coś tam. Po prostu zdecydowany człowiek licytuje. Nie, no to nie i tyle. Trzeba zadzwonić, umówić się, być, podchodzić po prostu poważnie do, do sprawy. Także zapraszam. dziesięć jedenaście to jest też wnuk do trzy dwa trzy. Tam, tam są starsze, ale to jest najostatni gołąb, to bodajże z września, ale to jest samczyk. Też jest ładnej urody, nakrapiany. Są ładne gołębie, fajne, to ta linia, mówię. Najwięcej gołębi jest z tej linii. Po prostu to jeszcze, bo ludzie dzwonili sobie, zamawiali też tak gołębie. Ich było troszkę więcej uciągnięte, nawet nie wiedziałem, że to są dwa czy trzy bracia jeszcze są. No ale mówię, to są gołąbki, które warte uwagi. Ładnie się prezentują. Wygląda y, na starego, jest z września. Żadnej lotki nie rzucił, ale burczy to jest, raczej jest samczyk. dziesięć, jedenaście, dwudziesty rok. I mówię po prostu, kto się zdecyduje, licytuje. Nie, no to po prostu nie licytować i tyle. Zapraszam koledzy. dwudziesty rok, numer dziewięć pięć siedem, <clears throat> to jest, raczej to jest samiczka, tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To jest ojciec trzy dwójki. On już wydał gołąbki, które leciały pierwszy konkurs. Znaczy ona będzie siostra do, do pierwszego na Mazurach, na dwieście pięćdziesiąt kilometrów był pierwszy. Matka jest z Hansa Hirna. Matka wydała w tym roku, ta roczna leciała wszystkie dziesięć na dziesięć. Pierwsza w oddziale, pierwsza w grupie i czternasta na całą Hesję. To jest, to jest półsiostra ze strony matki. To jedyna jest tylko ta samiczka. Drugi bodajże jest na Moledo, tylko teraz z tą kwarantanną, z tymi wirusami tam przyciąga się. Mieli już zacząć, ale do końca kwarantanny nie mogą tam puszczać gołąbki. Piękna samiczka.
Nakrapiana, ładniutka, jak laleczka. Także po prostu zdecydowanych licytować. Kto nie jest zdecydowany, proszę nie licytować gołębi. Bo ja mówię, ja sobie tylko narabiam robotę, a potem się niektórzy rozmyślają, to jest niepoważne. Także taka, raczej to jest samiczka, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. <clears throat> Piękny gołąbek, polecam. dziewięć osiem trzy, dwudziesty rok, samiczka, jaką kubkę ładną zrobiła. To jest raczej samiczka, tak. To jest gołąbek typowo dalekodystansowy. On z ojca wywodzi się z Frei Aldenhoven i synowie, one bardzo mocno lutują na te dalekie dystanse. Matka to też jest samiczka, która z Marseli siadła na zonę jeden, druga, a na cały nacjonalny lot był to, to bodajże ósma. Tam w rodowodzie będzie opisane, nie chcę, nie chcę teraz z głowy zmyśleć, tam będzie napisane jak. Ja mam też te gołąbki, nawet jedną wysłałem na Victoria Force do Zimbabwe. Jest to taki, taki gołąb troszkę drobniejszy jak średni, ale jest, ale jest ładnie złożona samiczka to będzie ta. Jedyna bodajże do sprzedania. Był jeszcze samczyk, ale to zamówili byli prywatnie. Także zdecydowanych licytować zapraszam. Niezdecydowanych po prostu nie licytować gołębi. Zapraszam. dziewięć siedem trzy, dwudziesty rok, niebieska samiczka. Raczej to samiczka troszkę się podziubały w klatce, ale to nic. Przepiękny gołąbek. Ojciec jest numer czterysta, synem do trzysta trzydzieści osiem. On wydał właśnie tą roczną, co leciała dziesięć na dziesięć. Pierwsza w oddziale, pierwsza w grupie, czternasta na całą Hesję. To jest po ojcu, pół siostra. Matka to jest po W G Giewont, która siadła w pierwszej grupie, siedem gołębi było, bodajże piąta się odbiła. Yy, numer pięćdziesiąt osiemdziesiąt, jakże ten hodowca ma, Clemens, Clemens. Z Clemensa wydała też super gołębi. No to jest coś pięknego. Ona trzy lotki rzuciła, ale to nie przeszkadza, ona jest gotowa do porwania, zniesie się, bo ja po orkanie córkę w filmiku pokazywałem, taka dwie lotki rzuciła, na górze ją sparowałem w celi i dzisiaj patrzę, jajko zniosło, normalne jajko, dwie lotki rzuciła samiczka, minęło troszkę dłużej, piętnaście dni czy siedemnaście i zniosło się, także ona bez problemu, jak w Polsce parują gołębie tam w marcu, w lutym, one gotowe do parowania, one samce jak tam zabuczą, one jeżdżą na ogonie, odrobaczone, przekorowane, także mówię, gotowe do parowania, nie ma ni piórojadów, nic nie ma, czyściusieńkie. Także yy, bardzo, bardzo, bardzo fajna, yy, fajne pochodzenie ma. Zdecydowanych, kto chce zadzwonić, zalicytować, nie ma problemu, ja to podam. Kto jest niezdecydowany, czy tam sobie nie wiem, nie wie co zrobić, jak zrobić, to nie licytować po prostu. Żeby potem nie było problemu, żeby ja się nie wkurzał i żeby się ten ktoś nie wkurzał. Po prostu kto chce, licytuje, kto nie, nie licytuje, bo powoli to tego troszkę już jest za dużo. Ludzi wylicytują, a potem mig, mig, coś tam, jakoś tam, a może, a może. Nie ma może, po prostu wylicytował, zabiera się. Nie, nie chcesz licytować, nie licytujesz, jest bardzo proste, nie?
Także mówię, ja do Polski wysyłam, nie ma problemu. Koszt ja ponoszę do, do Polski wysłać. Tylko po Polsce, nie wiem, tam dwadzieścia złotych bodajże wysyłka, także, także nic to Państwa nie kosztuje, gołębik przyjdzie do domu. Piękna samiczka, polecam. dziewięć cztery dwa, dwudziesty rok, samiczka, super pochodzenie. Matka to jest Alsons Class dwanaście trzydzieści trzy, która wydała mnóstwo, mnóstwo dzieci, wnuki, prawnuki. Lecą szpicowo, jak na W G, tak i w domu, w, w oddziale, nie ma problemu. A ojciec od niej jest synem do dwóch olimpijczyków. To jest samiczka z lata, przepiękna. Przepiękna samiczka. Ja myślałem, że nie ma tych gołębi już, ale jeszcze, jeszcze się znalazł, także polecam. Ze strony ojca Ferkerki, mówię, ona jest, ona będzie wnuczką do olimpijczyków, do dwóch, bo to był inbred taki, ja go mam, syna dwóch olimpijczyków. Też fajne gołąbki mi wydał. No jest, jest fajny. Ja nawet takiej gołębi w domu nie mam, nie, tam w lotowym chyba. Także koledzy polecam, dla zdecydowanych. osiem sześć trzy gołąbek, dwudziesty rok, to jest też później, bodajże z września. Raczej samiczka to będzie taka ciemniejsza, mazana niebieska. Przepięknej urody. <clears throat> Ojciec to jest synem do trzy dwa trzy. Razy ten trzy dwa trzy był porwany na Alfons Klasą samicę. Super gołębie wydały. Właśnie siostra od jej ojca to wydała piąty lotnik w grupie. Piąta lotniczka w grupie. Druga lotniczka w oddziale w tym roku dwudziestym <clears throat> jako roczne gołębie. A znów matka od niej to jest Faber razy Majer. Matka wydała w dwudziestym roku z innym, prawda, połączeniu. To na Giewoncie przed finałem dziecko to był pierwszym lotnikiem przed finałem właśnie. No finał wiemy jaki był, no nie powrócił gołąbek. Tak to jest. Fajna, zbudowana, mocna, że później gołąbek, ale jest, ale jest fajnej urody, mówię. Kto się zdecyduje, myślę, że będzie miał pociechę. A te, kto nie wiedzą co robić, to po prostu nie licytować koledzy. Mówię, żebyśmy nie musieli się kłócić tam, czy coś. Kłócić się nie, ale to jest niefajna sytuacja, jeżeli ktoś wylicytuje, a nie zabiera. I dlatego na aukcji będą tam, nie wiem, dwa, trzy gołąbki, które zostały. No tam jeden został zamieniony, kolega wylicytował, chciał samicę, no to zamieniliśmy na samicę w tych samych pieniądzach, nie ma problemu, gołąb będzie jeszcze raz wystawiony. Takie coś jest możliwe, to nie ma problemu, ale po prostu mówię, ładne gołąbki, zdrowe, odrobaczone, przekurowane jesienią, zaszczepione, zaszczepione też na paramikso, P H A, herpes adeno, także polecam. dziewięć osiem osiem, dwudziesty rok, raczej, raczej by to samiczka była, ale nie będę gwarantował. Ojciec jest Belg, ja go zakupiłem byłem On jest synem do takiego gołębia, który bodajże siedem razy pierwszy leciał. Matka jest córką od trzy trzy osiem Ramzesa super rozpłodowca razy Alfons Klas Male, ta dwanaście trzydzieści trzy. To jest gołąb niebieski, taki ciemniejszy, tutaj ma białe, białe piórko widać jedno. Jest super pochodzenie w tym roku, bezpośredni brat, bo ja z tej pary w tamtym roku w dwudziestym pociągłem pierwszy raz ich miałem złączone, one w tym roku zostali w dwudziestym pierwszym. To brat leciał też pierwszy konkurs, tam szpicowe konkursy na młode. No teraz zobaczymy, jak będzie na roczne spisowość. One są fajne budowy, ładne gołąbki. Raczej to będzie samiczka. No nie zagwarantuję, to jest gołąbek późniejszy. Także mówię, zdecydowanych kupujemy, niezdecydowanych nie licytujemy. Gołąbek jest odrobaczony, zaszczepiony, mówię, gotowy do parowania. Także na wiosnę jak najbardziej. Biała lotka. Zapraszam. dziewięć siedem dziewięć, dwudziesty rok, raczej to będzie samiczka. I tam właśnie jest brat, ja nawet nie wiedziałem, że jeszcze są te dwa gołębie. Tam jest brat dziewięćset osiemdziesiąt, ale tam ma dziewięć siedem dziewięć. To są ostatni lęk. Yy, awatar, który mówię, pierwszy zrobił na Strzelcu z pięćdziesięcioma minutami wyprzedzenia, drugi był od Tarasiuka Jurka i tylko było dwa gołębie w ten dzień. To było upalnie bardzo na finale tym. Yy, a matka właśnie ta jest Alfons Klas, która też masę gołębi wydała. Jednego zostawiłem sobie też do rozpłodu po nich. I właśnie ten awatar to w dwudziestym roku na Krakusie gołąbek, co siadł dziesiąty z finału, to też dziecko, to czyli będzie pół siostra do tej, co z finału siadła dziesiąta na Krakusie, to będzie po ojcu pół siostra. Raczej to samiczka. Przepiękna, spięta, ładny gołąbek. Późniejszy, ale, ale mój ładny. No troszkę się podziubały w koszu, ale to, to nic. Zaszczepione, odrobaczone. Mówię, wszystko porobione mają, także gotowe do parowania. Polecam jak najbardziej. Zainteresowanych licytować, dzwonić, nie ma problemu. Kto jest niezdecydowany, po prostu nie, nie ruszać, nie licytować, żeby potem nie było nieporozumień. Zapraszam jak najbardziej, koledzy. dziewięć cztery jeden jest to ostatni lęk. To jest też wnuczka do dwóch olimpijczyków. Ojciec jest synem olimpijczyków, matka jest z Alfonsa Klasa, Male, ta super rozpłodowa samica. Ona była też kojarzona z Awatarem w dwudziestym roku i tam są też dzieci. Także nawet sobie można nabyć samczyka z Awatara i z tej Alfonsa, a samiczki właśnie z tego kojarzenia i to też jak najbardziej powinno zafunkcjonować. Także mocnej, mocnej budowy, raczej samica to będzie. Mocnej budowy to są ostatnie lęgi. No, idziemy spokojnie sobie, <laughs> skubię się i nic nie przeszkadza. Także mówię, zdecydowane licytować, gołębie zaszczepione, odrobaczone. Mówię, gotowe do parowania na wiosnę jak najbardziej.
Tak to sobie wygląda. Kto tam niezdecydowany, to lepiej nie ruszać, żebyśmy nie mieli nieporozumień. Zapraszam koledzy. dziewięć sześć sześć, samiczka raczej to jest. To jest właśnie z tego Belga, co jest synem do gołębia, który siedem razy pierwszy, pierwszy leciał. Tam jest i drugi gołąb też, ja nie wiedziałem, że jest dwa. Brat do nich w tym roku leciał też pierwszy konkurs na młode. Tam szpicowo leciał fajnie. Także mówię, to są gołąbki z lata, ona tam pół skrzydła bodajże przepierzone ma. Także mówię, to są gołąbki warte uwagi, to są ostatnie aukcje bodajże będzie. Także zdecydowane gołąbki zaszczepione, odrobaczone. Polecam koledzy. dziewięć sześć osiem gołąbek, dwudziesty rok, raczej to też będzie samiczka. To jest właśnie, nawet nie wiedziałem, że on jest taki gołąb jeszcze. To jest, ojciec jest trzynaście czternaście, który był pierwszym asem na Szprotawie, który wydał Awatara, który był pierwszy z pięćdziesiąt minut wyprzedzeniem. Awatar wydał znów w tym roku na Krakusie dziesiątego gołębia, także to linia jak najbardziej. Matka od niego to też y, córka do tej Holenderki, co super na Krakusie siadła też jako na finale, jako siedemnasta bodajże. I sama była też na niemieckim W G, ja ją potem odkupiłem. Też na półfinale była czwarta, wygrała nagrodę. Także gołęb, gołąbek jest, to są uparte gołębie, które sobie radzą. To taki bardziej daleki dystans. No i szybkie nawet te gołębie, nie powiem, że nie, bo pierwsze konkursy robią. Ojciec był pierwszym lotnikiem, on właśnie tam z Hubeną Horemansą pochodzi. Matka tam, yy, ta Holenderka jest na pół jele jelema, także, także piękny gołąbek jest i złożony i wszystko, nic mu nie brakuje. I właśnie ten trzynaście czternaście, ten to w tym roku dwudziestym to na Giewoncie był przed finałem pierwszy lotnik, to właśnie był z tego trzynaście czternaście, także on wydał masę dobrych gołębi, ładnie plecy ma wszystko złożone, raczej to będzie samiczka. Gołąbek zaszczepiony, odrobaczony, mówię, gotowy do parowania. Kto nie jest pełny, to koledzy nie licytować, tylko kto jest pełny. Zalicytować, odebrać, nie ma żadnych problemów. Polecam. dziewięć siedem osiem to raczej jest samiec. Przepiękny. Ja myślałem, że to z tego kojarzenia same samice. <clears throat> To jest, ojciec jest dziewięć sześć sześć. To jest synem do trzy trzy osiem super rozpłodowca razy ta klasa Alfons. Ten dziewięć sześć sześć już wydał pierwsze, pierwsze konkursy. A matka jest oryginalna od Zbyszka Oleksiaka. Jest siostrą do gołębia, który z finału na W G Mistrzów siadł jako trzeci, myśmy się wymienili.
I to jest samczyk, bo ja myślałem wszystkie samiczki. W domu dwie samiczki, wysłałem jedną na Krakus. Samiczka to była niebieska, <clears throat> siadła jako czterdziesta trzecia. Druga była na, w dwudziestym roku, druga była na Giewoncie z gniazda, siadła trzydziesta trzecia na finale. Wiemy, jakie finały ciężkie. I to jest samczyk z tego kojarzenia. Po prostu jak on się nie sprzeda, on zostanie u mnie. Ja nawet nie wiedziałem, że mam, wiem, że mam dwie samiczki, mam jedną sobie zostawiłem, jedna też będzie na aukcji. A to jest samczyk. Także taki piękny samczyk, ja nawet nie wiedziałem, że jest samczyk z tego kojarzenia. Jakbym wiedział wcześniej, to on by, on by na pewno został, ja już poparowałem, ale jak zostanie, to on, ja mu miejsce jeszcze znajdę gdzieś w wolierze czy gdzieś. Przepiękny, zbudowany. On będzie z lata gdzieś już po lotach pociągnięty, bo ma, ile ma tutaj, pół skrzydła. Cztery lotki jeszcze ma do spierzenia. Piękny samczyk. dziewięć siedem osiem. Także mówię, kojarzenie jak najbardziej. Polecam koledze gołąbki zdrowe, odrobaczone, zaszczepione, także gotowe do parowania. dziewięć siedem sześć, dwudziesty rok, raczej to będzie samiczka, super połączenie. W tym roku właśnie z tego połączenia brat pięć na pięć wyleciał, siostra cztery na cztery wyleciała, jeszcze jeden brat, ich było tylko trójka albo czwórka, jeden się zgubił. Drugi wyleciał na pięć cztery, w czym zrobił czwarty konkurs. Po ojcu samiczka od młodego, wszystkie konkursy na roczną, dziesiąta roczna lotniczka, w tym roku zrobiła na dziesięć osiem, jest w drużynie, co, co zajęłem pierwsze miejsce, mistrzem zostałem na cztery czy pięć oddziałów, tam Fluggemeinschaft. To jest właśnie po ojcu, to jest oryginalny raper, ojciec, jego już nie ma, on został w tym roku sprzedany tutaj w Niemczech. On był na polskiej giełdzie, ale kolega kupił w Niemczech, ja go wysłałem, jeszcze zdążyłem, <laughs> jeszcze on zdążył jajka złożyć, także jeszcze tam widzę jajko jedno jest na pewno zapłodnione, trzeba przejrzeć to drugie. I to raczej samiczka jest, to jest, to jest ostatni gołąbek z tego kojarzenia. A matka jest córka Awatara razy, yy, Awatar był parowany na tą Alfons Class, też super połączenie. Także gołąbki zaszczepione, odrobaczone koledzy, gotowe do parowania. Raczej to będzie ostatnia aukcja. Polecam jak najbardziej. dziewięć sześć pięć, dwudziesty rok. Nawet nie wiem, co to będzie, ciężko powiedzieć. Może to być samiczka, może to być samczyk. Nakrapiany. Tutaj widzimy, ma białe piórko po środku. Będzie jedno białe. Gołąb z lata, ma pół skrzydła spierzonego. I to jest właśnie, on też jest synem do tego Belga. Ten Belg jest synem do gołębia, który siedem razy pierwszy leciał, czyli to jest wnuk do gołębia, który leciał siedem razy pierwszy, razy córka trzy trzy osiem razy Alfons Klas. To bezpośredni brat w tym roku leciał pierwszy konkurs na młode, bo to pierwszy raz to kojarzenie było w dwudziestym roku. W tym roku zostały nadal tak skojarzone. Piękna budowa, Klasa gołąbki. To będzie, koledzy, ostatnia aukcja raczej tych gołąbków, także one w lutym będą w Polsce. Polecam jak najbardziej zainteresowanych licytować, niezainteresowanych nie licytować. Gołąbki zaszczepione, odrobaczone. Tak to wygląda. dziesięć dwadzieścia jeden gołąbek. To były zamówione. Drugi lęk po lotach. To gołąbki z września i ich nie ma. Trzy bodajże czy cztery, bo tamte zakupione zostały przez inne osoby, nie te co zamówili. Ale to mniej z tym. Gołąbki też zaszczepione, odrobaczone. To jest ojciec osiemdziesiąt osiem, syn od Orkana. Orkan wyleciał super. Ten osiemdziesiąt osiem na młode, nie pamiętam, trzeci lotnik czy któryś on tam był, fajnie leciał. Na roczne teraz został piątym lotnikiem w oddziale, piątym lotnikiem w grupie. Siostra też z gniazda osiemdziesiąt siedem została piątą lotniczką w grupie i drugą lotniczką na roczne u nas w oddziale, bo pierwsza też moja, ta czterdzieści cztery, ta została druga. To jest taki niebieski gołąbek. Ze strony matki. Matka to jest yy, też super leciała na młode, tam będą pierwszy konkurs robiła, czwarty konkurs, czternasty. Yy, ta matka to jest córką od oryginalnej Sternbergenki razy ten trzynaście czternaście as. Także taki późny gołąbek jest, nie, nie wiem co to będzie. Może to być samiczka, może to być samczyk, nie mogę zagwarantować. To jeszcze się nie odzywa, ale piękny, zdrowy, ułożony, zaszczepiony, odrobaczony. Polecam koledzy. dziewięć dwa dwa gołąbek. Ciemno-niebieski. Może to będzie samiczka, bo na poprzedniej aukcji był taki, taki niebieski pstrej tutaj na szyi. I ja byłem pewny, że to samiczka, ale kolega nabył, później dzwoni, mówi, że to samczyk. Nie wiem co to będzie, bo z poprzedniego gniazda też był jeden był samczyk. <clears throat> U mnie przelotowanym też są samczyki. I to jest ojciec oryginalny Zieliński, który był na Ukraina Master. On nam pochodzi z Delow i tak dalej, super wybitne gołębie. On z pięćset trzydzieści siadł bodajże jedenasty albo dwunasty, nie pamiętam teraz. A matka to jest Andreas Müller. Też była na W G w Niemczech. Piątą lotniczką została. Pochodzi z linii yy, takiej, który Müller miał gołębia na Carnival City w Afryce. To był w historii najlepszym lotnikiem tam. On tam super wyleciał i najdroższy gołąb, co był sprzedany. To matka pochodzi z tej gołębi. Także gołąbek jest późny. Ostatni lęk. Nie wiem co to będzie, nie mogę zagwarantować, bo nie wiem. Może będzie samiczka, może będzie samczyk. Także koledzy, gołąbki zaszczepione, odrobaczone. Poważnych ludzi można licytować. Kto tam jest niezdecydowany, to lepiej nie licytować, żeby potem nie mieliśmy nieporozumień. Także koledzy, tak to wygląda gołąbek. Obróć się nam jeszcze raz. No może nawet i samiczka to być, nie wiem. Polecam.
dziesięć dwadzieścia osiem to raczej będzie samiczka. Pięknej urody, to jest gołąbek pociągnięty drugi ląk po gołębiach lotowych. Matka super leciała, co roku leci, on ma z tej strony tutaj białe piórka. Ojciec jest, yy, pochodzi tam Jabkochen razy linia właśnie trzy trzy osiem. Ze strony matki też. On pochodzi yy, z linii Orkana i też razy trzy trzy osiem, bo tam jest ten dziewięć sześć sześć, syn do trzy trzy osiem, który już wydał super gołębie. Także jest gołąbek później, ale jest, jest fajny, fajny, fajnej urody. Także zaszczepiony, odrobaczony. Mówię, z jednej strony tu ma białe lotki, raczej to będzie samiczka. Po lotnikach, po dobrych lotnikach. Także polecam koledzy. dziesięć dwadzieścia cztery gołąbek, dwudziesty rok, to jest ostatni lęk. Drugi już został sprzedany, był nakrapiany. I to jest właśnie matka super dwunastka, która sama wyleciała super, wydała mnóstwo dzieci. W tym roku też po niej dzieci super leciały. Już pierwsze konkursy i, i, i dużo konkursów samica. W tym roku zdobyłem mistrza y, czterech oddziałów, F G czy pięć oddziałów. To właśnie córka po super dwunastce przyczyniła się do tego. No z tej linii to, to większość u mnie w każdym gołębiu prawie siedzi. A y, ojciec pochodzi z Belenców. Też wydał super gołębie, to jest późny gołąbek. Ostatni lęk, mówię, to się mi tak jeszcze zniosło, widzę. Chciałem rozłączyć, zniosło się, no to mi było szkoda jajka zniszczyć, bo naprawdę gołębie są warte uwagi. Zaszczepione, odrobaczone, jak najbardziej polecam. dziesięć dwadzieścia pięć, gołąbek pociągnięty, drugi lęk po gołębiach lotowych. Super pochodzenie, to jest, matka jest, yy, pochodzi też super dwunastki. Matka ta wyleciała w tym roku dziesięć dziewięć bodajże i też jest w grupie, co zdobyły mistrza we Fluggemeinschafcie. A ojciec to jest taki dziesięć, mm, dziesięć sześćdziesiąt siedem, on na młode był bodajże trzecim albo, albo piątym, nie chcę kłamać, no był piąty chyba lotnik, był na roczne. W tym roku też na dziesięć zrobił osiem. Ona ma z tej strony białe pióreczka, tak do matki poszło bardziej. No jest coś pięknego, taka, taka bardzo sprytny gołąbek. Yy, polecam takiego gołąbka, mówię, to z tej linii super dwunastki, trzy trzy osiem, super rozpłodowca. Także takie piękne gołąbki, one wszędzie są, w każdym prawie gołębi gdzieś tam gdzieś tkwi, jak nie w każdym, to ja myślę, że sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent na pewno w hodowli. Zawsze coś doparowuję do tych, do tej linii, także, także tak to wygląda. Piękna samiczka to będzie raczej. Polecam koledzy, <clears throat> zaszczepione, odrobaczone. Polecam.